No podaj, podaj, kurwa! Mówiłem, chuju, podaj! Kurwa, tutaj podaj! Kurwa, żeś! Podaj, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę! Podaj, żeż chuju, kurwa! Sam sobie podaj, kurwa! I tak byś to spierdolił! To kurwa zjeba! Spierdalaj!
Daj kamienia!
No, wypierdalaj!
Mordę jebane! Kurwa! Ja to naprawię!
Kurwa, znowu kurwa mać, znowu wziąłem kurwa czerwoną! Pierdolony farciarski kurwie!
Firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją!
Kurwa, no nie! Nie! Kurwa! Jezu, co za kurwa fartuch pierdolony! Może ty widzisz i nie grzmisz, kurwa!
Firmowe paliwo!
Kurwa, gwałt teraz.
No kurwa, ja jebie, nie mogę patrz, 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 jak ten fakol gościu farci, kurwa! Widziałeś to, kurwa, przecież niemożliwe.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.